Dzień dobry w sobotę. Zobaczcie, jakie ja mam cudowne widoki na obrzeżach naszego miasteczka. Tutaj jest ich po prostu wszędzie pełno. Tutaj są pastwiska. Zobaczcie, jakie piękne koniki. I to nie jest koniec, bo ich tutaj jest więcej. Tam stoją koniki. <clears throat> I tutaj naprzeciwko też stoją koniki. A nie mam pojęcia, o tam dalej też są koniki. Ja nie mam pojęcia, czyje te koniki są. No tutaj są na pewno. A, mówię, nie wiem, czyje one są, ale są no przecudowne. Przecudowne. Ja często tutaj jestem i widzę je po prostu w takich sytuacjach, gdzie one się tam na pleckach tarzają na przykład. O, zobaczcie. Są koniki. Tarzają się na pleckach. Niektóre. O, tam to nawet krówki są za tamtym ogrodzeniem. No i tak sobie właśnie, o zobaczcie, tak sobie właśnie fajnie a te koniki tutaj na skraju miasta funkcjonują. <laughs> Przepiękne są. Przepiękne.